Szymon Bieniuk ma dziewczynę, 17-latek udostepnil, na którym namietnie się CALUJA, foto. Mozna smialo uznac, że ubiegły rok byl dla familii Bieniuków rewolucyjny. W październiku do kin trafil szumnie zapowiadany dokument o Annie Przybylskiej, do stworzenia którego znana rodzina udostepnila ich prywatne archiwa. O ile dla Oliwii wzmozone zainteresowanie mediów nie było niczym nowym, w końcu Bieniukówna ma już za sobą względnie udany występ w Tancu z Gwiazdami. Jej młodsze rodzeństwo musiało wyraźnie odczuć zastrzyk popularności. Jarosław Bieniuk pisze do syna w 16 urodziny, kochaj i bac kochany. Istnieje spore prawdopodobieństwo, że Szymon Bieniuk pójdzie w ślady rodziców oraz starszej siostry i będzie kontynuował swoją przygodę z branżą rozrywkowa. W niedawnym wywiadzie udzielonym serwisowi Jastrząb Post nastolatek przyznał, że rozmyślając nad planami na przyszłość nie wyklucza kariery celebryty. Najbardziej jednak zależy mu obecnie na zostaniu prawnikiem. Stawiam na naukę przedmiotów humanistycznych, stwierdził. Chciałbym jeszcze w kierunku studiów prawniczych. Lecz gdyby pojawiła się jakaś wielka okazja w showbiznesie, to nie wiem, czy bym odmówił. Oliwia Bieniuk zarzuca włosami niczym prawdziwa diwa na rodzinnej sesji zdjęciowej z Jarosławem Bieniukiem i braćmi, zdjęcia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Na razie Szymon chodzi do liceum i nauka jest dla niego priorytetem. Kilka dni temu z okazji 17 urodzin syna Anny Przybylskiej postanowił podzielić się z pośrednictwem mediów społecznościowych, że w jego życiu pojawił się ktoś wyjątkowy. W rozmowie z Plotkiem Bieniuk przyznał, że relacja z długowłosa blondynka, która pojawiła się na jego Instastory, wykracza poza przyjaźń. Potwierdzam, że Mia to moja sympatia. A urodziny spędzam w gronie rodziny, wyjawił Szymon. Od swojego debiutu na Instagramie świeżo upieczony 17-latek ochoczo chwali się ukochana Mia. W piątek na profilu chłopaka znów pojawiło się kilka kadrów z druga polówka. Na jednym z Instastories gruchającego lapki pozuje wtuleni w siebie, prezentując z duma eleganckie stylizacje, na drugim zaś namietnie się CALUJA. Myślicie, że Mia będzie miała jeszcze okazję, żeby zadebiutować z Szymonem na ściance?